Witam Was w kolejnym teście drinków RTD, a ten odcinek będzie z powrotem do przeszłości. Ostatnio w Żabce zobaczyłem go na półkach. Smirnoff Ice. I jakbym cofnął się w czasie o 22 lata do roku 2003, bo wtedy właśnie byłem menadżerem dyskoteki, a na rynku pojawiło się pierwsze RTD w Polsce. Właśnie Smirnoff Ice. Na rynek bardzo mocno wchodził koncern Diageo, właściciel m.in. marek Johnnie Walker i właśnie Smirnoff. I najprawdopodobniej pomyśleli, że skoro RTD na Wyspach Brytyjskich w Stanach od 1999 roku sprzedaje się wyśmienicie, to trzeba go wypróbować w Polsce. Smirnoff Ice był wtedy sprzedawany w butelkach, nie w puszkach. Puszki nie były jeszcze tak rozpowszechnione jak w tych czasach. I był totalnym hitem, przynajmniej na dyskotekach. Wygodne opakowanie, buteleczkę można było wziąć ze sobą na parkiet, nie trzeba było zostawiać swojego drinka w stole i również bardzo fajnie smakował. Jestem bardzo ciekawy, czy smak obecnego Smirnoff Ice'a przeniesie mnie w czasie do roku 2003. Spróbujmy razem. Smirnoff Ice, pojemność 250 ml, moc 4%, jeśli dobrze pamiętam, tamte miały 4,5%. I bardzo fajna rzecz, która mnie zaciekawiła, na puszce jest napisane, że w składzie jest nie alkohol, nie spirytus, ale wódka Smirnoff. Otwieram, bo sam się nie mogę doczekać. Już to kiedyś w którymś odcinku opowiadałem. Smirnoff Ice osiągnął taki sukces sprzedażowy, że zaraz po nim pojawił się Bacardi Breezer. Bacardi był już w trzech smakach, a po nim jeszcze Sobieski. Ale zdecydowanie Smirnoff Ice sprzedawał się najlepiej. Czyli musimy się spodziewać typowego cytrusowego smaku. Naprawdę już wewnętrznie czuję, że cofam się w czasie. W zapachu mniej cytrusowy, bardziej czuć słodycz. To jest bardzo dobry drink w puszce, ale będę wracał czas z porównaniami. Jeśli dobrze pamiętam smak tamtego, tamten wydawał się bardziej, ta pierwsza wersja wydawała się bardziej orzeźwiająca. Ten jest chyba słodszy, odrobinę mniej cytrusowy i na pewno jest mniej gazowany. To jest już któryś z rzędu odcinek z drinkami RTD i ten Smirnoff wypada naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Już wiem, że spokojnie mogę go Wam polecać jako drink w puszce do zabrania ze sobą w podróż, do bagażu lub po prostu na grilla. Wszędzie tam, gdzie nie macie możliwości zabierania ze sobą pełnych butelek napojów i kostek lodu i szkła. I wszędzie tam, gdzie potrzebna jest wygoda, ale również dobry smak. I fajnie, że spróbuję go teraz na tle wyborowych. Zobaczymy, co to będzie. Mam dwie wyborowe, które znalazłem w Biedronce. To jest wyborowa Lemon and Lime i wyborowa Orange. Obie mają pojemność 400, 250 ml i moc 4,5%. Zacznę od limonki. Ciekawe, czy będzie podobna do Smirnoffa Ice'a, tylko że na tej puszce naszej wyborowej nie jest już napisane, że w skład wchodzi wódka wyborowa, to po prostu alkohol etylowy. Sprawdźmy. Jest jakby już bardziej klarowny, ma mniej barwy w sobie, chyba tak? Czy nie, inaczej. Taki inny kolor, widzicie? Smirnoff Ice wydaje mi się, że taki to jest naturalny kolor, jakbyśmy sobie w wodzie rozpuścili świeżo wyciśnięty sok z cytryny. A w wyborowej obawiam się, że już jest sztucznie. Widzicie? Tak dokładnie wygląda soczek z cytryny z wodą. A tu obawiam się już tych kolorów, jakie spotykałem w niektórych RTD, ale dajmy szansę wyborowej. Chciałbym mówić, że wyborowa jest lepsza, ale nie jest. W zapachu na pewno nie. Tutaj już jest sztucznie. Ale za to bardziej cytrusowo. Smirnoff ma bardziej naturalny smak. Wyborowa również jest dobra, ale jest smak mniej naturalny niż ta wyborowa Lemon Lime niż w Smirnoffie Ice. I sprawdźmy sobie jeszcze tą wyborową Orange. Tutaj na puszce również jest napisane, że jest użyty alkohol etylowy o smaku brazylijskiej pomarańczy. Brazylijska pomarańcza, tutaj dobrze ustawiłem. Ustawiłem. No i kolorek jest przynajmniej inny, bardziej pomarańczowy. Ale tu jest za to świetny zapach. No, mocno pomarańczowy zapach. Już teraz mogę powiedzieć, że w porównaniu z poprzednimi RTD Smirnoff i obie wyborowe wychodzą naprawdę bardzo dobrze. Bo na pewno nie popisał się biały bocian. Była już taki odcinek z białym bocianem. Znajdziecie link tutaj na górze do tego odcinka, gdzie tamtych drinków nie dało się. Ale to już jest gorzej w smaku. Pochwaliłem. No czyli zdecydowanie ta wyborowa orange to już jest taka sztuczna orężatka. I jeszcze raz po kolei sobie sprawdzę i od razu będę mówił, co faktycznie, jak faktycznie, ale Smirnoffa dam w środek, bo to już wiem, że to jest pierwsze miejsce. Wiem, co może. Czyli tak, jak wejdziecie do Żabki, bo gdzie indziej nie widziałem tego Smirnoff Ice'a, i chcecie orzeźwiający, cytrusowy drink na bazie, faktycznie tak jak to jest napisane, wódki Smirnoff, i ci, którzy pamiętają początek XXI wieku, rok 2003-2004, gdy Smirnoff Ice był we wszystkich dobrych barach, to mogą sobie go wziąć i spróbować porównać i przypomnieć sobie te smaki. Nie, bardzo fajne naprawdę. Jak na drinki gotowe RTD to Smirnoff Ice jest super. Wyborowa Lemon Lime ustępuje Smirnoffowi, ale to nadal jest bardzo fajny drink, tylko że już na początku czuć więcej sztuczności. I niestety wyborowa Orange odstaje od tych dwóch pierwszych. Osobiście wyborowej Orange na pewno bym nie kupił, a szukając orzeźwiających drinków w puszkach na pewno wybrałbym Smirnoffa Ice'a. Czyli według mnie powrót po 22 latach bardzo udany. Polecam go. To były drinki cytrusowe, a jeżeli chcielibyście obejrzeć, jak według mnie smakowały drinki z napojami Coca-Cola, to zapraszam do testu z tego odcinka lub zajrzyjcie do tego albumu, bo tutaj znajdziecie wszystkie testy RTD w jednym miejscu. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków i oczywiście proponuję zasubskrybowanie tego kanału. Cześć!